Cały parking wymaga bardzo wysokiej rocznej opłaty. Wszystkie auta bez tej opłaty zostaną odholowane na koszt właściciela. Dotyczy wszystkich dni łącznie z weekendami. 80 dolarów za parkowanie na terenie uczelni. Trochę drogo. Jestem aktualnie na kampusie college'u De Anza w Cupertino w południowej Bay Area i w dzisiejszym odcinku powiem wam, jak wygląda studiowanie w Stanach, jak wyglądał mój proces rekrutacji na takie studia i przede wszystkim dlaczego warto studiować w USA. W tym odcinku nie powiem wam, jak zapłacić za te studia, bo to jest bardzo duży temat, ale za to powiem wam, jak mi się udało, mi jako osobie, która jest rezydentem stanu Kalifornia i rezydentem Stanów Zjednoczonych, free tuition, czyli darmowe czesne. Praktycznie jeszcze mi płacą za to, że studiuję na uczelni państwowej. Zaraz wam wszystko opowiem, ale najpierw zmienię lokalizację i ubrania. Od razu lepiej. Więc tak. Najpierw wam opowiem, jak wyglądał mój proces rejestracji na studia. Nie na university, tylko na college. To jest bardzo ważne. College to jest 2 lata, 2,5 do 3, w zależności od tego, czy bierzecie pełną liczbę kredytów, czy tylko część tych kredytów, czyli że wy skończycie ten college tak szybko, jak wy chcecie. To nie jest tak, że daje wam ktoś plan, tylko tak szybko, jak wy chcecie studiować, tak studiujecie. Uniwersytet natomiast trwa albo 4 lata, albo te dwa brakujące lub więcej, w zależności od tego, jak wolno lub szybko studiujecie. Po uniwersytecie macie tytuł bachelor, czyli nasz odpowiednik inżyniera, a po college'u macie tytuł associate albo certificate, albo associate for transfer, czyli associate for transfer to jest właśnie, kiedy chcecie z college'u iść na university i zrobić inżyniera. Natomiast możecie przy niektórych kierunkach lub bardziej szczegółowych specjalizacjach skończyć tylko na college'u i wtedy macie associate degree. W college'u wybieracie sobie specjalizację, ale nie musicie. Czyli deklarujecie, na jaki kierunek, jaką specjalizację chcecie robić i wówczas oni wam dadzą spis, to co wy musicie zrobić, żeby to ukończyć. Ale możecie też wybrać sobie tylko i wyłącznie jakieś konkretne przedmioty, które was interesują. Ja wybrałem sobie Computer Science Associate Degree for Transfer, czyli studiuję informatykę i po 2 latach, czy 2,5, w zależności od tego, jak szybko będę studiować, Dostanę transfer na uczelnię, na university, czyli nie wiem, na przykład University of California, albo mogę też robić więcej tych kursów, czyli na przykład pewnie będzie mnie to kosztowało 3, 3,5 roku i po tym mógłbym na przykład startować na Stanford. No ale jak się pewnie domyślacie, dostać się na Stanford jest bardzo, bardzo trudno. Tam jest około 4-5% acceptance rate, czyli na 100 aplikacji 4 osoby się dostają na taki Stanford. Aplikacja na college, na ten, który ja się dostałem, jest generalnie bardzo prosta. Z tego, co wiem, to wszystkich przyjmują. Trzeba tylko zdać placementy albo oddać im swoje oceny z liceum, czyli z tutejszego high schoola. Jako że ja w tutejszym high schoolu nie byłem, to musiałem zdać placement test. Placement test to jest test na egzaminy wstępne takie jakby i trzeba go zdać z matematyki oraz angielskiego, żeby wiedzieli, do jakiej klasy was jakby przydzielić. Z angielskiego zdajecie test, parę pytań, zazwyczaj jest to uzupełnianka zdań, plus trzeba napisać essay, oni to oceniają i wtedy na podstawie tego mówią wam: ok, możecie wziąć te, te, te i te klasy. Natomiast w przypadku matematyki jest bardzo podobnie, zdajecie egzamin lub od teraz chyba się zmieniło i już nie ma egzaminu i jest self-placement, czyli że to wy sami decydujecie, w jakiej klasie jesteście poprzez rozwiązywanie testów, w którym mówicie, czy jesteście w stanie coś rozwiązać, czy nie. Lub czy bylibyście w stanie po drobnej analizie. Ale wiadomo, na tym teście lepiej nie oszukiwać, bo jeżeli stwierdzicie, a chcę być w wyższej klasie, no to wtedy może być problem, dlatego że wy napisaliście, że wszystko jesteście w stanie rozwiązać, później idziecie do takiej klasy i okazuje się, że wy nie macie pojęcia, o czym w ogóle mówi wasz profesor, dlatego że powinniście być trzy klasy niżej i przerobić ten materiał, dopiero później być w tej, w której obecnie jesteście. Więc nawet jeżeli bierzecie placement test, self-placement test, to i tak zachęcam, żebyście zrobili go zgodnie z waszymi prawdziwymi umiejętnościami. Jeżeli wybraliście sobie specjalizację, to macie odpowiednią listę, którą teraz wam pokazuję, co jest wam potrzebne do tego, żeby ukończyć te studia. I co jest najlepsze w tym? Oni wam nie dają grafiku rozkładu zajęć, który macie stały rozkład, 5 dni w tygodniu, musicie pojawić się na uczelni, tu macie okienka, tu macie tyle godzin, tutaj to, tutaj tamto. Oni dają wam listę dziedzin, które wy musicie ukończyć. I do tych dziedzin macie listę przedmiotów, które wchodzą i zaliczają się do tej dziedziny. Więc jeżeli kogoś na przykład nie interesuje historia, ale interesuje Powiedzmy fotografia, to może nie uczyć się historii, ale uczyć się fotografii. I co jest też świetne w tym rozwiązaniu, że wy poznajecie ludzi z różnych kierunków. Wy studiujecie informatykę, a poznajecie ludzi, którzy studiują na przykład sztukę, albo filmografię, albo cokolwiek innego, kompletnie niezwiązanego z waszym kierunkiem. Więc nie chodzicie na zajęcia tylko i wyłącznie z ludźmi z waszego kierunku, ale z wszystkich kierunków na całej uczelni. Moim zdaniem naprawdę to jest świetne. To jest dla mnie przynajmniej największy plus studiowania w Stanach, że jest ta dowolność, że wybieracie sobie przedmioty, że poznajecie ludzi z różnych środowisk, nie tylko ludzi powiązanych z informatyką. Ja ze względu na to, że pracuję od poniedziałku do piątku, od 8 do 16, czyli na pełen wymiar czasowy, musiałem trochę kombinować z moim grafikiem, dlatego że no dużo przedmiotów było takich, że było o 13 albo o 11, więc na przykład w pierwszym semestrze nie mam w ogóle matematyki. Odpuściłem matematykę, bo nie pasował mi rozkład zajęć, więc wybrałem sobie fotografię, która jest online. Wybrałem sobie basen. Basen jest w soboty od 10 do 12. Pewnie będzie tak, że trzeba mieć 50% obecności na tym basenie, więc na pewno jakiś weekend uda mi się wyskoczyć na jakiś wypad gdzieś do Parku Narodowego. Wybrałem sobie hiszpański. Hiszpański mam w poniedziałki i w środy. Bardzo chciałem całe życie nauczyć się hiszpańskiego. Kalifornia jest naprawdę oblegana przez Meksykanów. Bardzo dużo tutaj ludzi mówi po hiszpańsku. I pamiętam, jak kłóciłem się z moją panią od niemieckiego w technikum, że chcę się uczyć hiszpańskiego. Ona powiedziała mi, że mi hiszpański nie jest potrzebny i że mam się uczyć niemieckiego. <laughs> No, więc wybrałem sobie hiszpański i wybrałem sobie podstawę programowania w C++, bo to są przedmioty, które są wymagane. Dla tych, którzy oglądają mój kanał, wiedzą, że ja nie chcę być programistą, nie sprawia mi to dużej przyjemności, ale na pewno chcę być testerem, a żeby być testerem, trzeba skończyć informatykę, żeby być dobrze płatnym testerem, bo można być testerem, który dostaje 25 na godzinę, a można być testerem po studiach, który dostaje 60, 70 na godzinę. Więc no to zależy od umiejętności i od... No, testerzy też muszą umieć programowanie. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o moje studia, bo tyle na ten dzień dzisiejszy wiem. Na pewno będą jeszcze w przyszłości odcinki, w których będę nagrywać, pokazywać wam, jak wygląda uczelnia od strony praktycznej, no bo w tej chwili to, co wam mówię, to jest teoria. Na pewno niedługo będą się pojawiały update'y tego, jak to jest w praktyce na tej uczelni, jak mi się podoba poznawanie ludzi i tak dalej. Ale jest jeszcze kwestia tego, jak zapłaciłem za szkołę. Dlatego, że studia w Stanach są znane za bardzo drogie. Jest to po części prawda, ale po części jest to ogromne kłamstwo. Mnie, jako rezydenta Stanów Zjednoczonych oraz rezydenta stanu Kalifornia, nie kosztowały studia nic. Mało tego, dostanę $500 na książki lub inne rzeczy ze sklepu ichniejszego, ze sklepu tego college'u i mogę te pieniądze wydać na co chcę w tym sklepie. De Anza ma teraz taki program, że wszyscy studenci pierwszoroczni kwalifikują się na dwuletnie, darmowe studia. Nie wiem, czy wszystkie college'e coś takiego mają, ale no na pewno De Anza ma. I no, najważniejszym argumentem, najważniejszym warunkiem, żeby dostać takie darmowe studia, trzeba być rezydentem USA oraz rezydentem stanu Kalifornia. Niestety nie dotyczy to osób, które są międzynarodowymi studentami. Dla międzynarodowych studentów czesne roczne około to jest w wysokości, za pełen wymiar czasowy, to jest w wysokości 8-9 tysięcy dolarów na rok. Oczywiście University potem jest odpowiednio droższe. Ja miałem to szczęście, że przez rok studiowałem w Polsce i teraz będę studiować w Stanach, więc będę mieć na to bardzo fajny pogląd, porównanie między tym, co było w Polsce, a tym, co jest tutaj, więc na pewno wam powiem, czy warto wam, jako międzynarodowym studentom, zapłacić te 8 tysięcy dolarów, żeby mieć w swoim resume czy CV nazwę amerykańskiej uczelni oraz jako student takie odczucie, czy lepiej się studiuje na amerykańskiej uczelni, czy lepiej się studiuje na uczelni polskiej, która jest darmowa. I to by było tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. I mam do was jeszcze taką jedną informację. Za tydzień nie będzie filmu. Za tydzień nie będzie filmu z tego względu, że ja naprawdę mam bardzo, ale to bardzo dużo na głowie. Ostatnie filmy robiłem, no nie chcę powiedzieć, że na siłę, ale pod mocną presją czasową. Dzieje się u mnie bardzo dużo. Niedługo się wybieram na nieco ponad tydzień do Polski. Też czas będzie dla mnie mocno ograniczony, jeżeli chodzi o YouTube. Na razie zostawiam taką furtkę, że film pojawi się za 2 tygodnie, ale jest możliwość, że film pojawi się dopiero za 3 tygodnie. Będę was update'ować na Instagramie. Na Instagrama zapraszam wszystkich, którzy śledzą moje ciekawe lub nieciekawe życie tutaj w Stanach. Instagram oczywiście będzie w opisie. Zachęcam, bo tam story pojawia się kilka razy dziennie i stamtąd możecie się dowiedzieć, co się aktualnie dzieje u mnie. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, że u mnie jest teraz tak ciężko z czasem, ale postaram się wrócić do YouTube'a. W sensie ja nie rezygnuję z YouTube'a, ale postaram się mieć więcej czasu dla YouTube'a tak szybko, jak to będzie możliwe. Naprawdę. A tymczasem widzimy się za 2 tygodnie. Mam nadzieję, że za 2 tygodnie, nie za 3. I to by było wszystko. Także na razie, dzięki jeszcze raz i trzymajcie się.